Hello, witamy teraz w Undertale. Zaraz, gdzie moja myszka tutaj? Dobra. Undertale Rejuvenation. Znaczy, że nowy Undertale. Opcja. Zapisać. Dobra, będę musiał zapisać numerki. Okej, rozdział pierwszy. Zacznijmy. To cztery rozdziały. Uuu, fajnie. Dobra. Dawno temu dwie rasy panowały na ziemi. Ludzie i potwory. Oczywiście ty już wszystko znasz. Po tym wszystkim zrobiliśmy to. Wszystko ostatnim razem. I teraz, partnerze, będziemy mieli, zrobimy wszystko od początku. Będziemy mieli dużą zabawę. Razem, jasne. Nie lubię tego głosu. Nie lubię tego śmiechu. Undertale Rejuvenation. Rozdział pierwszy. Leftovers. Leftovers. W tytule jest Papyrus, więc pewnie Papyrus tutaj przeżyje, więc co by się stało, gdyby Papyrus nie umarł. Znam już te teksty, więc no. Nie chce mi się tego czytać w ogóle. Bo jestem Sansem, który w ogóle nie chce coś robić. O! No, to powiedziałeś mu, żeby się zamknął. Do zrobienia. A, i poszedłeś sobie. Papyrus? Alfie to mówi. O Boże, Papyrus, czy ty żyjesz? Szybko, muszę cię zabrać do mojego laboratorium. A myślę, że nadal jest czas. Ja mam nadzieję, że mogę cię ocalić. Pewnie połączy mu determinacja. Rozdział drugi. Szybko poszedłem pierwszy. Judgment. Sąd. Ostateczny. Sąd. Dzień. Sąd. O! Jakby walka z Sansem. Sans. Sans. Jest Sans. A kto by inny? Ale tutaj są trochę zmienione ataki. Zobaczmy się Sans. 18 level. Znaczy, że Papyrus przeżył.
Ej, to te same ataki. A ja dałem się. A to zalicza tylko jak tylko uderzę go. Przepraszam, że się ściszyłem, ale nie mam co mówić.
Oho, zaczyna się. Jest! Jego tu brakowało. Tylko żeby była epicka walka. Szybko ich przechodzę te rozdziały. Rozdział trzeci. Dobrze mi idzie, chodź. Reunion. Powrót. Podwójne problemy. Spróbuję zaraz. O, Sans będzie go bronił, więc fajnie. O, Papyrus. Pierwszy atak. O, to będzie klasyka. Skaczę tu. Wow! Świetnie. Teraz Sans. O, omijał moje ataki. Nieźle. Nie mogę zapomnieć. Dobrze. Nic nie będzie z tego, bo omijają moje ataki. O! Te ataki są moje ulubione. Zawsze klikam te same przyciski. Ale Papyrus jest zaskoczony. Pięknie jest zaskoczony. Myska jest tu, bo nie mogłem. Jest w szoku. Teraz będzie ten same ataki. Ale te ataki będą klasyczne. Klasyczny Sans. Superowe. Papyrus jest w szoku. A to jest! Sans, jak ty to robisz? Też się czegoś nauczyć.
Chyba sobie żartuję, znam te pomarańczowe ataki. Wielka niebieski. No zobaczymy, czy zdołam radę ucieknąć przed tymi atakami. You cannot give up. Czara, bądź w. Reset. Rozdział trzeci. Reunion. Czy wróciliśmy do naszych domu? Tak, wróciliśmy. Dobra. Teraz mamy dwóch szkieletów na głowie. Sans, mogę użyć atak pierwszy? Już. Super. Człowieku, nie wiem, dlaczego mnie rozwaliłeś, ale ja, bo Papyrus, coś tam. Mogłeś mnie oszczędzić tak tego dnia. Ach. Jeszcze wrzucę, będą 4 odcinki tego samego dnia. Dobrze mi idzie.
Halo? O matko. Jeszcze raz.
Dobrze jest.
O matko moja, zaraz, tutaj jest takie
Nope, nie, nic z tego, panie San Saty.
popołudnie, po południu.
Papyrus jest w szoku. No to niech się pobawi na Sansa. Popatrz się na Sansa. Jesteś teraz niebieski. No tak, wiem, że jestem niebieski.
No to popatrzmy się. A się męczą. Miejmy to za sobą. Papyrus? Nie. Dobra, to ja to zapiszę. Save. Twój kod to... Okej. Dobra. Kod. Muszę zapisać ten kod. Dobrze. Tak. 7, 2, 5, 5, 0. Okej. To fajne jest. Czy to w ogóle jest? A czy jest tryb? Dobra, to ja skończę na dziś i sprawdzę, czy to zadziałało. Jak nie, to trudno.